Witajcie, z tej strony Mati Berti z Lab Team. Chcielibyśmy Wam dzisiaj przedstawić kolejne doświadczenie z serii o wskaźnikach pH. W tym odcinku przedstawiam oranż metylowy. Doświadczenia potrzebuję kwas siarkowy sześć, wodorotlenek sodu, którego roztwór sporządziłem, oraz alkohol izopropylowy oraz wodę do sporządzenia roztworu. Więc bierzemy się za oranż metylowy. Ze sprzętu jeszcze pipeta Pasteura, łyżeczko szpatułka i lejek do wprowadzania wodorotlenku sodu, aby nam się nie rozsypał. Więc ja już mam przygotowane tutaj roztwory i pobieram e, ro, e, oranż metylowy. Więc zaczynamy. Pobieramy oranż. Tutaj nam się coś nie tak, więc do pierwszej próbki z środowiska kwasowego, do drugiej o odczynie zasadowym, do trzeciej o odczynie obojętnym. Dam, że w każdym innym odczynie, jeśli nie będzie wykryta normalna barwa oranżu metylowego, jest to pomarańczowa. Więc odkładamy jako już użytą pipetę. Odkładamy na stół i teraz w pierwszej widzimy mocno czerwone zabarwienie kwasu siarkowego sześć, to znaczy, że wykryliśmy oranż metylowym, można na pewno wykryć kwas. W drugiej probówce pomarańczowe zabarwienie, czyli tutaj nic nie wykryjemy. Trzecie, również pomarańczowe, też tutaj nic nie wykryjemy. Tutaj nadmienię, że to jest alkohol izopropylowy, tutaj mamy wodorotlenek potasu. Dziękuję za udział w tej reakcji. Chciałbym zaprosić do innych naszych filmików. Pozdrawiam.